Cześć, tutaj Karina. Witam na moim kanale Co tam w Hongkongu. Dzisiaj pójdziemy do bardzo lokalnego miejsca, takiej jakby jadłodajni, czy też najlepszym porównaniem, myślę, może być bar mleczny, tak jak kiedyś były w Polsce, czyli do tak zwanego cha canting, a druga nazwa to Bingshi. Tak jak w barze mlecznym ma być przede wszystkim tanio i konkretnie. Cha canting są bardzo popularnym miejscem śniadaniowym. Wiele osób przed pracą tutaj przychodzi, ale nie tylko na śniadania, ale serwują tutaj również brunch, lunch, tak zwany afternoon tea i nawet kolację. My przyszliśmy tutaj na późne śniadanie.
Oh, thank you.
Jak widzicie, KY zamówił kanapkę z jajecznicą i wołowiną oraz słynny yuanyang. Yuanyang to jest też bardzo lokalny napój. Kawa zmieszana z herbatą z mlekiem. Może nie brzmi to zbyt zachęcająco dla niektórych, ale jest to tradycyjna receptura i oczywiście najważniejsze są proporcje tych wszystkich składników. Ja natomiast zamówiłam tylko herbatę z cytryną. Śniadanie zjadłam wcześniej w domu, ponieważ no niestety takie lokalne miejsca nie są <laughs> wrażliwe na żadne nietolerancje żołądkowe, a ja mam ich sporo.
茶餐厅就是一个很香港的一个，就传统的餐厅咯，对，有点像，美国或者加拿大那种叫 diners，对，East meets West 嘛，就是它又是 sandwich，但它里面的内容就是能看得到，它是就咸牛肉啊那些是不一样的。
看着。对，就是港式的嘛。
对，港式，然后就比较特别啦。那鸳鸯里面有什么？就是奶茶加上咖啡。对，那这个是比较独特的香港的饮料。
的确是，其他地方没听说。
对啊，其实有一些地方也是差不多，就是新加坡、马来西亚，它也有一个叫 Teh Tarik，也是差不多。
嗯哼。哦，它也是咖啡跟茶。
跟奶茶，但是他们那个奶茶是 yes，餐厅就比如妈妈泰本来，他想用这些完全可以，因为本来就有，你不用 ask for it。
加调料，加调料。Yeah.
你想地道一点，你用筷子也可以。当然你用 sandwich 你不会用筷子，但是比如一碗面，你就可以这样吃，你又可以这样吃，这就是 mix。你真的要拍一张就它是两个都有。可能厉害就是 all day long，嗯，所以你早上10 点半来，你下午4点来都有东西吃。
All day long，跟其他餐厅不一样，因为其他的餐厅在香港不一定是这样，在中国也是。
不一样，西餐厅可能中间也是有 lunch hours、dinner hours，right？那somewhere in between。
这个 跟在波兰也不一样，在波兰你随时可以来，随时吃。
Yeah，但
Cha canting to można powiedzieć jeden z symboli kulinarnych Hongkongu i dań, które podają tutaj, nie znajdziecie w żadnej innej restauracji. Takich cen też nie znajdziecie w żadnej innej restauracji. Bo ma być to miejsce, tak jak powiedziałam, bardzo przystępne cenowo dla zwykłych ludzi, gdzie poczujemy się swojsko i to widać po wystroju. My jesteśmy w Cha Canting, która ma wystrój wręcz skromny, ale zazwyczaj te miejsca mają trochę więcej dekoracji. Niektóre są nawet bardzo instagramowe i wystrojem koniecznie nawiązują do kultury lokalnej. Często są jakieś zdjęcia Hongkongu z dawnych lat. Ale wracając do restauracji, w której dzisiaj jesteśmy, Szydzy Bingszy. Szydzy oznacza krzyż, a Bingszy, no to już wiemy po prostu nazwa tego rodzaju restauracji. Szydzy Bingszy jest bardzo znaną marką w Hongkongu. Często możemy zobaczyć reklamy, ponieważ mają duży wybór produktów mlecznych. Ta sieć restauracji i ta mleczarnia wywodzi się, uwaga, od zakonu cystersów, który w dawnych latach produkował nabiał. Stąd nazwa krzyża tej firmy, a logo tej mleczarni to jest właśnie krzyż.
Poza osobnym menu z zestawami śniadaniowymi po angielsku i po chińsku mamy tutaj jeszcze napoje bardzo typowe dla Hongkongu, takie jak na przykład iced tea, napoje zbożowe typu Horlicks czy Milo, ale też herbata z mlekiem oraz yuanyang. Mamy różnego rodzaju wypieki, na przykład słynne pineapple bun, które z ananasem wspólny ma tylko wygląd. Podawane jest ono zazwyczaj na gorąco z zimnym masłem w środku. Mamy też tosty ze słodkim obkładem.
是French toast Hong Kong style，它就是一块面包，但是它上面加了黄油，加了蜂蜜，对，然后煎它一下，有没有？
嗯哼。
没有？还有 condensed milk，
哦哇，在里面。
上面
Dalej mamy zapiekane dania z ryżem lub makaronem, smażone przekąski jak frytki czy skrzydełka. Mamy dania z mleka, jajecznicy i ryżu, lokalne curry,
brown curry 就我们平常吃的那种，就是Indian 还有 Hong Kong 都有。
mleczne desery i szejki z czerwoną lub zieloną fasolą i lodem.
奶，还有 condensed milk，对，你可以看冰的，下面有豆子，还有冰，但是可以问他如果有食物敏感，怎么做？
Yeah. 哦，然后它是冰的，是不是？Condensed milk。啊，但那不会那么好。Mrożona herbata z
就ice tea
对，它是保持它
mlekiem też.
ice yuanyang。
老那个茶餐厅就喜欢用一些instant noodles，对对，叫什么速溶面啊？
Aha. 对，就 instant noodles，这个韩国也有不少，好吃，我喜欢。
那是对对对，就比较脆，就比较
它是比较脆的一点。就它是用 instant noodles，但是那个酱不是 instant，酱跟配料它是自己准备的，就不是 instant 了。
啊，这样不是，对对对对，是这样。然后。
Takie mniej więcej dania możemy znaleźć w tego typu restauracjach. Te miejsca przyciągają też nostalgią. Nostalgią za dawnym Hongkongiem, za tą lokalnością, której często na co dzień już nie można uświadczyć. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Zapraszam do oglądania kolejnych i koniecznie subskrybujcie, jeżeli jesteście ciekawi, co tam w Hongkongu.